Z Batrun pojechaliśmy do klasztoru świętego Szarbela. O ile na dole przy morzu było dosyć ciepło, można było chodzić w krótkim rękawku, to sam klasztor znajduje się na wysokości 1200 metrów mniej więcej nad poziomem morza, więc u góry już było dosyć zimno, ludzie się ubierali bardzo ciepło. Plusem jest, że w drodze właśnie do lub z góry można podziwiać takie piękne widoki. Natomiast kto to był ten Szarbel? Szarbel urodził się w 1828 roku w wiosce Bika Kafra. To jest ta wioska koło Pszari, którą pokazywałem Wam wcześniej na zdjęciach. No i wstąpił do klasztoru w wieku 23 lat w miejscowości Annaja. No i tam później mieszkał w pustelni, wiódł takie bardzo ascetyczne życie. Cały czas się modlił i umartwiał. No i jakiś tydzień przed Wigilią 1898 roku podczas prowadzenia mszy dostał udaru, no i zmarł w Wigilię. Zgodnie z tradycją zakonną został pochowany w habicie bez trumny. No i po jego pochowaniu nad grobem pojawiła się poświata. W ogóle jego ciało nie zostało zabalsamowane. No i gdy ta poświata się pojawiła, utrzymywała się przez wiele tygodni. Zaczęła przyciągać wiernych, zainteresowanych, ciekawskich. No i kilka miesięcy po pochówku jego ciało zostało ekshumowane. Okazało się, że ma normalną temperaturę żyjącego człowieka, jest elastyczne, wciąż wylewała się z niego jakaś ciecz, która przypomina krew i pot. Ciało zostało pochowane jeszcze raz w trumnie już metalowej. Kilkadziesiąt lat później rozpoczęto starania o to, żeby został błogosławiony. Okazało się, że ponownie po tych kilkudziesięciu latach, to były lata 20. XX wieku, z jego ciała znowu zaczęła się wydzielać ciecz, no a jego ciało dalej miało temperaturę żyjącego człowieka. No i tak jeszcze potem sprawdzano to kilkukrotnie w latach 50., w latach 60., aż gdy się okazało, że w latach 70. dopiero z jego ciała został szkielet. No oczywiście został uznany nie tylko błogosławionym, ale również świętym. Można powiedzieć, że to miejsce jest takie mistyczne, no i można tam oglądać relikwie jego.
Z klasztoru zjechaliśmy z powrotem na wybrzeże, no i udaliśmy się do groty Jeita. Grota Jeita została odkryta w 1836 roku przez amerykańskiego misjonarza Williama Thompsona. Całość ma 9 km długości. Jest w samym Libanie najpiękniejszą grotą, a w całej okolicy, na całym Bliskim Wschodzie pewnie jedną z najpiękniejszych. Wstęp do środka jest płatny. Grota składa się jakby z dwóch grot, z górnej i z dolnej. Dolnej płynie się łódką. Natomiast gdy my byliśmy, dolna część była zalana, więc była niestety zamknięta. W środku obowiązuje zakaz robienia zdjęć. Te kilka zdjęć, które zrobiłem, zrobiłem z ukrycia. Wynika to z tego, że dużo ludzi próbowało schodzić z ustalonej ścieżki zwiedzania i przez to niszczyli po prostu tą jaskinię, dlatego trzeba aparaty zostawić w szafce przed wejściem, szafka jest zamykana. No co prawda nie sprawdzają zawartości kieszeni, ale bardzo pilnują. No naprawdę trzeba się bardzo pilnować, żeby zrobić to zdjęcie z ukrycia, trzeba bardzo uważać. Tu jest jeszcze wodospad, który wypływa z jaskini. No i stamtąd udaliśmy się na chwilkę do Bejrutu. To są takie słynne skały, które się nazywają Rausze, czyli inaczej skała gołębi. Natomiast z tego miejsca po prostu udaliśmy się na lotnisko, żeby naszego kolegę odstawić na samolot. Do samego Bejrutu wrócimy w kolejnych częściach, bo jeszcze stąd jechaliśmy do Tyru. To jeszcze zachód słońca. No i dotarliśmy do Tyr. O tym za chwilkę w następnej części.